Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Zagrywki. Dziś moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Kubiak-Horniatko, na co dzień dyrektor P C P R u, ale to co chyba teraz ważniejsze, kandydatka na fotel burmistrza. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak przebiega kampania?
Kampania przebiega dobrze. Kampania przebiega blisko ludzi, wśród mieszkańców, wśród różnych grup społecznych, czyli to, co robię na co dzień w życiu zawodowym, prywatnym, cały czas jestem blisko człowieka.
No właśnie, bo następne moje pytanie dotyczyło motywacji startu. No na co dzień zajmuje się pani właśnie e, szeroko rozumianą e, pomocą społeczną, opieką. E, jest pani bardzo blisko ludzi, zna pani ich problemy. Czy to też był taki przyczynek do tego, że postanowiła się pani ubiegać o fotel burmistrza?
Zdecydowanie tak, z racji tego, że tak jak pan zauważył, na co dzień jestem blisko człowieka, czy to w pracy zawodowej, czy też w pracy radnej, bo przecież od pięciu lat jestem radną, co prawda opozycyjną, ale bardzo blisko ludzi. To spowodowało, że chciałabym, żeby samorząd spojrzał może nie tyle na inwestycje, co właśnie na człowieka, na tą najważniejszą osobę, która tworzy samorząd, która jest najważniejszym ogniwem w życiu społecznym.
Część ludzi na mieście, tak jak dochodzą mnie słuchy, właśnie podkreśla to, że jest pani nie człowiekiem, jest pani człowiekiem spoza systemu, e, czyli takim można powiedzieć trochę oddolnym reprezentantem. Uważa pani, że jest właśnie teraz dobry czas na to, żeby Szczecinek miał takiego włodarza u steru?
To jest bardzo dobry czas na to. Jeżeli jest człowiek spoza układu, człowiek tak zwany oddolny, czyli człowiek, który wywodzi się z tłumu, z tym tłumem jest blisko, słucha potrzeb mieszkańców, wspiera tych mieszkańców na co dzień, chce pomagać wszystkim mieszkańcom, a mam tu na myśli pracowników, uczniów, seniorów i przedsiębiorców, bo przecież oni również są naszymi mieszkańcami, ich też trzeba wspierać i nie można zapominać o tym, że to też są mieszkańcy, to chyba jest dobry czas na to, żeby spróbować zracjonalizować wydatki, przyjrzeć się temu wszystkiemu, czym dysponujemy, być może na pewnych rzeczach oszczędzić, na pewne rzeczy sobie pozwolić i spowodować, że wszystkim naszym mieszkańcom będzie żyło się dobrze, wszyscy będą równi, będą mieli takie same prawa.
To jeszcze pytanie o to, co widzimy w sieci, no bo tam się jawi obraz Szczecinka jako krainy mlekiem, miodem płynącej. Pani widzi to no, z perspektywy zwykłego mieszkańca. E, czyli co, jest tak źle, czy jest tak dobrze, jak mówią w tych klipach, jak to wygląda?
Nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być jeszcze lepiej. Nigdy nie żyje się tak dobrze, żeby nie można było żyć jeszcze lepiej. Mam tu na myśli naszych mieszkańców. Ja na pewno nie będę obiecywać gruszek na wierzbie wielomilionowych inwestycji. Tak? Najpierw trzeba zobaczyć, Jak finansowo miasto sobie na pewne inwestycje może pozwolić. Ja w ogóle jestem zwolenniczką montażu finansowego środków zewnętrznych ze środkami własnymi samorządu, bo wtedy, kiedy pozyskujemy dodatkowe środki finansowe, to taniej ze środków własnych możemy zrobić coś dobrego dla naszych mieszkańców. No należy się przyjrzeć temu wszystkiemu, co możemy, jak krawiec kroi, tak jak mu materiału starcza, tak? Na czym możemy zaoszczędzić, w co możemy zainwestować. Natomiast no, wszystkie inwestycje, które, które proponuję, które mam na myśli, które chcę, żeby były zrealizowane, no one będą przede wszystkim poparte analizą potrzeb mieszkańców i możliwościami finansowymi, tak? Czy my na to sobie możemy pozwolić. Obiecać można wszystko. Tylko drugie pytanie od razu się nasuwa, skąd pieniądze na te wszystkie inwestycje.
No ale nie wierzę, że pewnych, e, pewnych obserwacji, pewnych badań Pani już nie przeprowadziła. Co więc Pani może obiecać mieszkańcom?
Co mogę obiecać? Na pewno dokonam wszelkich starań, żeby obniżyć podatek dla lokalnych przedsiębiorców. To jest dla mnie mój priorytet. My mamy pomóc tym przedsiębiorcom inwestować, mamy pomóc im się rozwijać. Mam pomysł na bezpłatną promocję naszych lokalnych przedsiębiorców, która powinna odbywać się między innymi przy pomocy samorządowej agencji i promocji, jak sama nazwa wskazuje, po to, żeby wypromować lokalne produkty, wypromować lokalne usługi, żeby lokalni nasi przedsiębiorcy mogli zarabiać, bo przecież te ich dochody wracają do nas w postaci podatków również, tak? Więc też miasto z tego czerpie korzyści. Kolejną rzeczą, która bardzo mnie boli, chciałabym zracjonalizować wydatki, to zmniejszenie kosztów utrzymania życia mieszkańca, tego zwykłego Kowalskiego, jakim ja również jestem, żeby mógł płacić taniej. Skoro przykładowo tylko w gminie wiejskiej Szczecinek można płacić mniej za śmieci, a gmina wiejska Szczecinek to gmina, przypomnijmy, która jest bardzo rozległa. Tu choćby koszty eksploatacji samochodów, transportu są o wiele większe niż miasto, które jest zwartą bryłą. To my też powinniśmy pochylić się na tym, żeby ulżyć tym naszym mieszkańcom, tak? Ostatnie sytuacje, które miały miejsce chociażby z opłatami za ciepłą wodę, to są bardzo, bardzo niepokojące sygnały. Ja rozumiem, że no, spółki są powołane między innymi do tego, żeby zarabiać, żeby wypracowywać dochód, natomiast są, są to spółki, które są komunalnymi spółkami, ich y, przychody tak naprawdę powinny się bilansować. To te zyski, które spółki wypracowują, powinny być przeznaczane na to, żeby modernizować, ulepszać sieć, ale to ma służyć jednemu, żeby mieszkańcy płacili mniej, żeby w ten sposób pomóc mieszkańcom, no bo nie oszukujmy się, no z czego jest wypracowywany zysk? Z kreowania ceny, ceny, którą płacą nasi mieszkańcy. Między innymi oczywiście.
Z tego, co słyszę, niezbędne będą oszczędności. Ma już Pani pomysł, gdzie ich szukać?
Na pewno tych oszczędności będziemy szukać, mam pomysły. Na pewno trzeba się przyjrzeć czapie administracyjnej, która jest w tej chwili w różnych instytucjach. Myślę, że tutaj, jeżeli przeanalizujemy tą właśnie czapę administracyjną, o której mówię, to te oszczędności znajdziemy. Być może z czegoś trzeba będzie zrezygnować, być może na co innego trzeba będzie postawić. Trzeba będzie się zastanowić, czy stać nas na wielosettysięczne koncerty, czy to jest to, co mieszkańcy potrzebują. Ja patrzę na budżet miasta trochę tak jak na budżet domowy, tak? Jestem kobietą, więc też jestem nauczona tego, że ten pieniądz się dwa razy obraca, tak? Łatwo się wydaje nie swoje pieniądze, ale trzeba na tą kasę publiczną popatrzeć jak na własny portfel. Jeżeli na coś mnie nie stać, to tego nie robię. Jeżeli w tym portfelu mam sto złotych i mogę kupić obiad dla rodziny, zrobić zakupy, to kupię obiad dla rodziny i zakupy, a nie wydam tego na przyjemności typu y, fajerwerki, tak? To oczywiście mocno w przenośni mówię, natomiast y, chcę Państwa zapewnić, że ten budżet miejski, którym będę zarządzać, to będzie taki budżet, na który patrzę tak jak na własny, tak? Też doświadczenie wieloletnie, a przecież kieruję jednostką ponad dwadzieścia lat i też mi daje to dużo możliwości do powiedzenia. Ja nigdy nie miałam żadnych zaleceń pokontrolnych, które by mówiły, że jakieś środki zostały niewłaściwie wydatkowane. Nigdy nie miałam żadnych zaleceń pokontrolnych, które by wskazywały na jakieś nieprawidłowości w kierowanej przeze mnie jednostce, a od czterech lat kieruję dwiema jednostkami. Więc to też pokazuje, że właściwie potrafię zarządzać tymi finansami.
Troszkę wywołała Pani następny temat, o który chciałem e, zapytać. E, nie żal będzie Pani pożegnać się ewentualnie z P C P R-em?
Oczywiście, że żal. Serce zawsze będzie blisko P C P R-u i blisko ludzi, natomiast te dobre praktyki, które wypracowałam, te praktyki w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, w otaczaniu ludzi dobrem, w otaczaniu ludzi lepszym życiem, myślę, że będę mogła z powodzeniem przenieść na szerszy grunt, jakim jest Szczecinek, bo przecież Szczecinek to jest nasz wspólny dom, tak? A to jest chyba najważniejsze, żeby jeżeli coś potrafi się robić dobrze, żeby to robić dalej.
To jeszcze na moment skupmy się na Pani pracy jako radnej. No, końcówka kadencji, jak Pani ocenia mijające, no ponad pięć lat?
To jest pięć lat, które było no, specyficzne, tak? Bo mamy tu okres i wojenny, i okres pandemii. Ja też, jak podkreślam, byłam radną, jestem jeszcze, bo przecież kadencja trwa, radną opozycyjną. Nie lubię się chwalić tym, co robię, tak? Po pracy mnie poznacie, a nie po tym, co mówię, ale jak już mnie pan wywołał do tablicy, to no, przez te pięć lat mojej pracy, chyba temat ostatnio dosyć dobrze podsumował, byłam radną, która chyba najwięcej interpelacji złożyła i, i walczyła o poprawę jakości życia mieszkańców.
Więc tych interpelacji było trochę, między innymi interpelacja mówiąca o rozszerzeniu siatki komunikacyjnej, czy to osiedla Marcelin, czy też Świątek. Była też interpelacje, zapytania, walczyłam o to, żeby poprawić bezpieczeństwo ulicy Klasztornej. Jak się okazało słusznie, bo kilka wypadków tam mieliśmy i dosyć niebezpieczna to była ulica. To, na ile pomagam ludziom, to moi mieszkańcy powinni się na ten temat wypowiedzieć, bo ja tym ludziom pomagam nie tylko w pracy zawodowej, ale mówimy o tej pracy mojej społecznej, tak? Czyli o tych godzinach po godzinach urzędowania, o tych weekendach, o tych wieczorach. Jadąc tutaj na spotkanie do Państwa, tak sobie przeanalizowałam, w ilu mieszkaniach w moim okręgu byłam. To jest siedemdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt siedem rodzin, które mnie gościły, którym pomagałam w bieżących sprawach. Często w kryzysie, często w trudnych sytuacjach, często na krawędzi. I to jest piękne w tym wszystkim. I ja nie oczekuję splendoru, opowiadania, na co przeznaczam moje diety, komu pomogłam, bo to jest tak naprawdę sprawa tego obdarowanego i moja. Mieszkańcy wiedzą, że w każdej sytuacji mogą na mnie liczyć. Ja odbieram telefon o każdej porze dnia i nocy, jeśli tej pomocy potrzebują i jestem. I za chwilę będziemy wybierali nowych radnych, prawda? I to jest ważne, żeby, żeby mieszkańcy wybrali mądrze, niezależnie od tego, jaką opcję polityczną będą wybierać, żeby kierowali się tym, czy ten kandydat na radnego zna specyfikę pracy samorządu, czy zna specyfikę finansów publicznych, czy będzie potrafił w ich imieniu napisać interpelację, czy będzie potrafił w ich imieniu zabrać głos, wskazać albo pójść z nimi do instytucji, do urzędu, pomóc w codziennym funkcjonowaniu, pomóc w kryzysie, bo no są też tacy radni, którzy przez całą kadencję nie zabrali głosu, tak? Którzy głosują zgodnie z dyscypliną klubową, ale czy to o to chodzi? Czy takich radnych potrzebujemy, czy potrzebujemy radnego, do którego możemy udać się, zadzwonić, który nas wesprze w sytuacji, kiedy tego wsparcia potrzebujemy?
To na zakończenie pytanie o najbliższe trzy tygodnie, bo to, że będą intensywne, to chyba nie ma nikt wątpliwości. Ma już Pani plan, czy raczej żyje Pani aktualnie z dnia na dzień?
Czy to zależy od dnia, bo jeżeli jest sytuacja, kiedy należy pomóc ludziom, więc no, kampanijne sprawy odchodzą na, na dalszy plan. Natomiast najbliższe dni to, no to analiza też programu wyborczego z mieszkańcami, bo ja każdy punkt, o którym mówię, analizuję z mieszkańcami i zarówno y, punkt mówiący o utworzeniu domu wsparcia dla osób niepełnosprawnych, czy też utworzeniu Młodzieżowej Rady Miasta, czy też współpracy z Izbą Gospodarczą. To są te rzeczy, które konsultuję i to z przedsiębiorcami, z młodzieżą, z mieszkańcami naszego miasta. Konsultowałam także swój pomysł, który mówił o utworzeniu parkingu w centrum miasta po to, żeby tą część, gdzie teraz są te parkingi, przebudować na taką usługowo rekreacyjną, żeby mieszkańcy w centrum miasta jakby mieli swoje miejsce, gdzie mogą zaparkować, czy to wielopoziomowy parking, czy też w innej formie. To też są pomysły, które wypływają od mieszkańców. Bardzo mocno konsultowałam miejsca rekreacji, które chciała, o które chciałabym zadbać też, tak? Marientron, Wzgórze Świętego Jerzego. To są miejsca, które są potrzebne naszym mieszkańcom, a które trochę odeszły w zapomnienie, a chętnie można byłoby tam postawić ławkę, żeby to dziecko, które się bawi, czy ta starsza osoba, która wraca ze sklepu, czy też chce po prostu posiedzieć w jakimś miejscu naszego miasta, mogła odpocząć. Współpraca ze spółdzielniami mieszkaniowymi, współpraca z wspólnotami mieszkaniowymi. Przecież to razem z miastem można przebudować, wyremontować, doposażyć place zabaw, zrobić skwery, zrobić miejsca wypoczynku dla naszych mieszkańców. Każdy punkt mojego programu był poprzedzony wielogodzinnymi rozmowami z mieszkańcami i ankietami, które na stronie Porozumienia Samorządowego były zawierane.
Analizując materiały kampanijne pani konkurentów, mam takie <laughs> wrażenie, że w wielu miejscach dotyczą one tylko osób starszych. Mało kto coś oferuje dzieciom, młodzieży. Jak to jest u pani?
Ja bardzo chciałabym stworzyć strefę aktywności młodzieżowej. Nie wiem jeszcze w którym, w której części miasta, bo tutaj młodzież ma bardzo różne pomysły. Chodzi mi o taką strefę, gdzie ta młodzież bezpiecznie mogłaby się spotykać, mogłaby spędzać czas, mogłaby wymieniać swoje poglądy, mogłaby też realizować różnego rodzaju swoje projekty, więc o tej młodzieży jak najbardziej myślimy. I poprzez również tą Młodzieżową Radę Miasta, o której tak mówię, o której mi się marzy, żeby taka Rada Miasta Młodzieżowa powstała, kreowała przyszłość naszych młodych ludzi, pomagała w rozwoju miasta i pomagała w tym, żeby ci młodzi ludzie, kiedy już kończą edukację, wracali do naszego miasta, tutaj zakładali rodziny i tutaj żyli. Również myślę o młodzieży, dzieciach e, z problemem otyłości i nadwagi. O tym się mało mówi, tak? Ale my mamy młodzież, która najszybciej chyba w Europie boryka się z problemem otyłości. Dla nich chciałabym stworzyć program zdrowotno-aktywizacyjny, taki, który powodowałby, żeby ta młodzież więcej się ruszała i zadbała o własne zdrowie, bo jak my teraz zadbamy o ich zdrowie i o ich przyszłość, to później będzie łatwiej, bo to będą dorośli, odpowiedzialni ludzie, którzy będą szczęśliwymi ludźmi, a o takich ludziach marzę, żeby w Szczecinku ludzie byli po prostu szczęśliwi, żeby żyło im się dobrze. Również myślę o dzieciach i tutaj na bazie S A P I K u mogłyby powstać koła zainteresowań, koła rozwoju dziecka dla dzieci właśnie albo szczególnie uzdolnionych, albo które mają problemy z różnymi deficytami przedmiotowymi, tak? Więc takie dzieci, które mogłyby bez obciążania kosztami rodziców na korepetycje, na zajęcia dodatkowe, uczestniczyć w takich zajęciach, bo to jest realna pomoc dla tego rodzica. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, panowie są młodzi, ale był Młodzieżowy Dom Kultury, tam były różne sekcje, różne zajęcia się odbywały, różne koła zainteresowań. To był fajny czas i z takich dobrych praktyk należy czerpać.
No cóż, pozostaje nam życzyć pani raczej dużo siły, bo Okres będzie na pewno intensywny i dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Moim i Państwa gościem była Małgorzata Kubiak-Horniatko, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, radna Rady Miasta w Szczecinku, a także kandydatka na burmistrza. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne programy.